Witamy serdecznie dziś.
Dobra, na razie to musimy tutaj głosić na Słowo Boże. Pytamy kiedy indziej, wiesz, na razie.
7 dzień czerwca 2023. Stoją siostry, Świadkowie Jehowy.
Się zaplecza.
No, że napis taki z tyłu, nie? Mają na wózku. Reklamują. I zawsze właśnie jak nie chcą rozmawiać, to ino wysyłają na stronę jw.org, żeby tam wszystko jest, na jw.org. No ale tam mają te ich nauki Świadków Jehowy, które nie są naukami Jezusa Chrystusa. Słuchają się, czyli Świadkowie Jehowy mają wiarę, że tak stoją, czy nie mają wiary? Czy mają wizję? Czy oni w to wierzą, że muszą tak stać? Że to robią dla Boga, Jehowy.
Tutaj w przykładzie Świadków Jehowy, Nowego Świata, Nowy porządek świata, czyli są w świecie światusy. I tak, tu Dzieje Apostolskie 4, 24 jest wszechwładny Pan zamiast Jehowa. Czy ładny Pan jest ten diabeł, rogaty Lucyfer. To jest grecki bożek, co podatki trzeba mu płacić. Cezar dzisiaj obecny ze świata, który jest barbarzyństwem. Tak kiedyś Chrystus mówi, moje królestwo nie jest tego świata, nie mamy króla, mamy Cezara. No to mamy Pana wszechwładnego tutaj świadkowie, tak? Zamiast tu dać sobie Jehowę swego prawdziwego Boga, bo oni mówią, że to Jehowa jest prawdziwa, to jest wszechwładny Pan większy od tego Jehowy. Tu mają ducha Jehowy, to jest Jehowa, wzywają policję, Jehowy nie ma tutaj.
Gdzie? Tutaj.
A tutaj ponadto stale przybywało wiele wierzących. Wierzących, czyli posłusznych, wierzących, ale nie religijnych, nie w organizację widzialną. Pana, w Pana. Jakiego Pana? Tu mieli pisać Jehowę. Dlaczego nie wpisali w Jehowę? No bo mają 8 milionów tych wierzących, to mają nie w Jehowę, tylko w Pana, tak? Mnóstwo mężczyzn i kobiet. I tu cień Piotra jak spadł, to uzdrawiał, duchy nieczyste wyrzucał. I tutaj arcykapłani, czyli nadzorcy obwodowi, starsi oraz wszyscy, którzy byli z nim istniejące wtedy sekty Saduceuszy, a dzisiaj adwentystów, baptystów, wolnych chrześcijan sekty, a świadkowie nie są sektą, w ich mniemaniu powstali napełnieni zazdrością. Czyli świadkowie mają tyle zazdrości do odstępców, że takich nienawidzą, że do siódmego tego pokolenia prześladują rodzinę i znajomych, przyjaciół, ostracyzm. I I po osadzeniu pochwycili, jak to jest? I pochwycili ich w publiczne i pochwycili w swe ręce apostołów i osadzili ich w publicznym więzieniu. Czyli apostołów, nie Pana, nie Jehowy, tylko apostołów Jezusa. Chrystusa Emanuela, tego Jahwe. 1 Koryntian 10:4, Jahwe, co na pustyni pili wodę ze skały. Ten Jahwe, Stary Testament się kłania. On już Abraham w Jahwe, wierzył w Jahwe. No. I także to oni tak sobie napiszą, że tutaj napisali sobie, że anioł Jehowy jakiś tam jest. Okay. Tutaj, a w nocy anioł Jehowy znowu. Może anioł prawdziwego Boga żywego, którym jest Chrystus. Także szkoda gadać, bo oni nie głoszą Chrystusa.
No i jak mają poznać Chrystusa, jak oni tak mają tu.
Na trójkę trzy baba wróżyła. Dalej tutaj. Ale Boga tutaj. Ale jeśli pochodzą od Boga, nie pisali Jehowa, tylko od Boga. Bóg tego świata, 2 Koryntian 4:4, szatan. Albo Jana 16:2.